Wiesz, że dla wielu osób Mrozu to ciągle...
No to.
No to ciągle...
Czyli piosenka debiutancka, tak?
Nie, że Mrozu to ciągle ten...
Ten od
Ten od?
debiutu.
Nie. Mrozu to ciągle ten on. Gdynia. Żaglówki parkują. Co tam jest? Gdynia, parkują żaglówki, motorówki. Tam jest?
Myślałem, że myślałeś o piosence mojej pierwszej.
Ty nie myśl, o czym ja myślę, staraj się dogonić swoje myśli.
Moje myśli to moje myśli, twoje myśli to twoje myśli.
Dobrze.
A wiem, gdzie je zmierzasz i nie idź tą drogą.
Dobrze. A więc nie padnie ani razu, tylko chcę zapytać, czy wiesz o tym, nie padnie ani razu, że jesteś kojarzony z tym miejscem, gdzie parkują żaglówki i łódki.
Nie. Nie, nie pytaj.
Z tą dziewczyną. Nazywajmy, nie mówmy Marina, mówmy przystań. Nie.
Nie gadajmy o tym, bo to nie ma nic wspólnego z tą płytą. Serio, serio.
Dobrze, dobrze, nie chciałeś gadać o przystani, to odpuszczam. A jaki jest twój ideał kobiety, powiedz mi? Bo ta płyta wzruszyła mnie nie tylko muzyką, ale tutaj bardzo dojrzale śpiewasz o relacjach. Tak jakbyś miał 40 lat już. Gorzko, refleksyjnie. Że bycie jednak w związku to nie jest, wiesz, permanentny Disneyland. Jaki jest twój ideał kobiety?
Taki, który jest najbardziej kompatybilny ze mną i z którym mam... I ty...
Kobiety pytam, nie ma kobiet kompatybilnych, no.
No, taki... Nie ma jakiegoś schematu. Wydaje mi się, że albo płyniesz i masz jakąś chemię między tą drugą osobą, albo nie.
Mówisz jak dzieciak. Nie ma chemii. Jest tylko fizyka. Mój ideał kobiety to jest taka, której nigdy nie boli głowa, mało mówi i nie chce jeździć moimi samochodami.
No, chemia, no. No.
I to jest perfekcyjna kobieta. A twój?
<laughs>
Dobra, dobra. A potem, a tak mnie głowa boli, wiesz, wyjątkowo. Prześpię się w twoim samochodzie. <laughs>
Taka, z którą i się pośmieję, i popłaczę, i pobawię, i z którą mamy wsparcie w tej drugiej osobie. I no, takie, mówię może banalne rzeczy, ale chyba taka jest prawda, z którą mam jakąś nić porozumienia.
Okej. Okej. Ale czy ta kobieta, o której tutaj śpiewasz, ta relacja, którą opisujesz w taki, kurna, użyję grubego porównania, ale po to, żebyś wiedział, że mam do ciebie dużo sympatii, breakoutowskim stylu trochę. Czyli jest tam miłość, ale ona, wiesz, jak ładnie ci w tej sukni, oni zaraz przyjdą tu, pamiętasz?
No, pamiętam pewnie.
To u ciebie też ta miłość jest taka wywrócona. Czy to jest płyta autobiograficzna? To jest...
No, czyli parę tych piosenek powstało w momencie, kiedy tej miłości nie było, więc wtedy powstały te gorzkie numery, ale na płycie nie ma tylko takich piosenek, żeby nie było, prawda?
No. Aha. Tak.
Więc parę numerów powstało w takim rzeczywiście okresie troszeczkę cięższym i był to taki moment, gdzie jakoś dałem upust tym emocjom w dźwięki i w słowa.
Aha. Mhm.
A po drodze wszystko się poukładało. Zresztą piosenka Nieśmiertelni niesie jakąś taką nadzieję za sobą, prawda?
No, że nic nam nie może się stać. Bardzo dobry numer.
No.
Też bardzo dobry numer. Mogę ci jako starszy kolega kiedyś też radiowiec coś doradzić?
Mhm.
Wywal tę osobę, która dobierała ci single z tej płyty.
Czy mam siebie zwolnić? <laughs>
Uj, zmroziłem atmosferę. Sam dobierałeś?
Wiesz co, no to no.
Mogę ci powiedzieć jak starszy kolega? Chyba cię p***ało. Stary, kurde!
I o to chodzi.